Siemanko, jestem Gawel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiam sobie o nowym chromatycznym zadymiarzu, czyli Surge'u, oraz o nowym Trophy Roadzie, który jest naprawdę bardzo fajny. Posłuchamy sobie też i zobaczymy, jak wygląda nowe menu w Brawl Stars i oczywiście muzyczka oraz zobaczymy sobie Brawl Passa, ale Brawl Pass już w drugim odcinku, słuchajcie, ponieważ jutro o 10 pojawi się druga część tego odcinka, gdzie przedstawiam nowego Brawl Passa i powiem, który się bardziej opłaca kupić z tego sezonu, czy z przyszłego, słuchajcie. Nie ma na co czekać, więc ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. Dobrze, słuchajcie, rzeczą, od której zaczniemy ten odcinek, jest nowa muzyczka w lobby Brawl Stars, słuchajcie. Nie będę robił tego długo, po prostu się wsłuchajcie w nią i powajbujcie troszeczkę, naprawdę mi się ona dość podoba. No więc posłuchajcie sobie ją chwilę teraz, nie będę nic mówił i zaraz przejdziemy do nowego brawlera, czyli Surge'a.
It's party time!
Dobrze, słuchajcie, a teraz przechodzimy do Surge'a, nowego brawlera. Jak widzicie, tak wygląda jego profil, cały jego profil postaci, jak to można tak to nazwać. No i słuchajcie, wygląda dość ładnie, ta postać jest mega ładna. No i teraz chyba przejdziemy do, słuchajcie, jego statystyk. No więc tak, jego statystyki prezentują się tak, jak widzicie na ekranie. Ma 4340 życia, oczywiście wszystko na maksymalnym poziomie ze Star Powerami i jest wolnym brawlerem, słuchajcie. No i teraz tak, jego atak nazywa się Just of Justice i jego damage tego ataku jest 1540, a range normal, czyli zasięg normalny i reload speed jest powolny. I słuchajcie, no wygląda to tak, jak widzieliście na Brawl Talku, tak jak wszędzie widzieliście i tak jak za chwilkę zobaczycie, jeżeli nie widzieliście tego, to za chwilkę wam pokażę gameplay. Jego super się nazywa Party Tricks, no i wygląda tak, że na pierwszym poziomie jest zboostowana jego szybkość, na drugim zboostowany jest jego zasięg, na trzecim główny atak się rozdziela tak jakby na 6 części zamiast na dwóch. I słuchajcie, przy tym jak używa tego ulta, jak skacze, zadaje dookoła siebie 1400 damage'a. Teraz przejdźmy do gadżetu, który nazywa się Power Surge. Słuchajcie, no nie będę wam tego czytał, po prostu ja już widziałem ten gameplay i powiem wam, że to jest po prostu teleportacja w przód. Jest to bardzo słaby gadżet, mi się on totalnie nie podoba, mógłby być lepszy, ale jeżeli chyba to daje możliwość do przeskakiwania ścian, więc jest to taki średni gadżet. Powinni go według mnie troszeczkę bardziej zbuffować, żeby coś ciekawszego robił, na przykład dawał mu jeszcze speeda po tym. A teraz przejdźmy do jego Star Powera, jedynego, który w tym momencie widzę, drugiego jeszcze na razie nie znamy.
No i słuchajcie, w tym momencie widzimy jego Star Power, nazywa się To The Max i jego opis to Surge's main attack now splits when hitting walls or when reaching max distance, czyli po prostu działa mniej więcej tak samo jak gadżet na przykład do pana P, że normalnie jego atak się nie rozkleja tak jakby jak atak Spike'a. Trzeba trafić coś, żeby się on rozdzielił. No i teraz jak macie ten Star Power, to nie musicie w nic trafiać, on się zawsze rozdzieli, coś jak u Spike'a, czy właśnie jak powiedzieli na Brawl Talku, u Gina. Więc to jest fajny Star Power. Jestem ciekawy drugiego, niestety go jeszcze nie dostałem, nie widzę go w tym momencie, ale mam nadzieję, że będzie równie ciekawy. A jeszcze teraz przed gameplayem pokażę wam jego wszystkie fajne emotki, które będziecie mieli właśnie w tym momencie. No i słuchajcie, emotki wyglądają właśnie w taki sposób, jak widzicie. Jeżeli się zastanawiacie, co są za te złote emotki na dole, są te emotki oczywiście Brawl Passowe. Tak będą teraz wszystkie te emotki Gale'a i właśnie jego emotki pokazywane. Nie są takie jakby emotki super świetne, po prostu są zwykłe emotki Brawl Passowe. I jak widzicie, chyba teraz wszystkie te jego emotki Brawl Passowe to są po prostu te jego paladinowe oczywiście emotki, tego jego paladin skina, no wiecie, o co chodzi, no nie będę wam mówił. W tym momencie, jak już się przejrzeliście, możecie sobie spauzować, a jak już sobie wszystkie przejrzeliście, to lecimy, słuchajcie, do gameplayu. W grze Surge również bardzo fajnie wygląda, jak widzicie na tym całym gameplayu, jego atak i tak wszystko naprawdę zostało bardzo ładnie, fajnie dopracowane. No i tak samo jak widzicie, liczba boostów, tak jak na zwykłym pierwszym poziomie macie taką jedną jakby strzałeczkę, na drugim poziomie te strzałeczki już są dwie. Na trzecim poziomie są te strzałeczki trzy, no i na tym finałowym poziomie są tak jakby dwie w górę i jedna w dół ta strzałeczka. No fajnie to wygląda. No i też fajne, że po chyba drugim booście dostaje taki epicki, słuchajcie, miecz świetlny Jedi normalnie. Bardzo to fajnie wygląda i mi się to w tym brawlerze bardzo podoba. Słuchajcie, a wy zobaczcie sobie ten gameplay do końca, a jak już go zobaczycie, przejdziemy do nowych zmian oczywiście w naszym Trophy Roadzie.
Your turn.
Słuchajcie, jak widzicie na nagraniu Trophy Road nie zmienia się zbyt dużo. Jest to szansa dla graczy, którzy nie mają jeszcze wymaksowanego konta lub chcą trafić nowego Surge'a wtedy, kiedy wyjdzie update, żeby go po prostu mieć darmowych troszkę boksów i żeby mieć trochę motywacji wbijania tych pucharków, ale ogólnie zmiany są dość niewielkie. Po prostu są same brawl boxy, big boxy, mega boxy. No to jest po prostu takie, no nic ciekawego po prostu do omawiania dłuższego niż pokazania tego Trophy Roada do końca, więc jeżeli chcecie sobie zobaczyć tego Trophy Roada, to na przykład spowolnicie sobie filmik, bo ja to tak przyspieszę, przelecę szybko, żebyście widzieli, jak to wszystko wygląda, jak wyglądają na przykład kolory tych lig, bo to naprawdę będzie fajnie w profilu wyglądało te wszystkie kolory tych lig, słuchajcie, więc to jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz. A my się już, jak to zobaczycie do końca, pożegnamy.
Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale, jeżeli on wam się spodobał i oczekujcie jutrzejszego odcinka, pamiętajcie o 10:00, wbijajcie na kanał, ustawcie sobie powiadomienie, ponieważ naprawdę zrobimy pełne porównanie dwóch Brawl Passów, które jest bardziej opłacalny, który mniej, słuchajcie. A ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, byłem Gaweł, jestem Gaweł, no i siema!